Pani Ireno, pani Ireno, proszę mi powiedzieć, ile lat pani pracuje w tym banku?
No tak z piętnaście.
Proszę mi nie przerywać.
A ja tak tylko...
No właśnie, pani tylko to, tylko tamto, a na dywaniku u mnie pani jeszcze nie była.
No bo Krysia cały czas biurko zajmuje.
Bo Krysia na dywaniku nie może. Właśnie przez takie gadanie tyle awansów musiałem pani cofnąć i widać kolejny panią też ominie.
No ale ja się staram przecież.
Mniej mówić, więcej robić. Mam dla pani wspaniałą informację. Dzisiaj też zostaniemy po godzinach. Ha! Żartowałem. Pani zostanie po godzinach.
O!
Ha, ha, ha.
E, na, e, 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 ale, e, ale, ale co jest, kurde?
Dlaczego pani nie zagadała nic do klienta?
No bo mam takie krótkie rączki.
Aha, bo wy remont zrobiliście! No. Kurde, w ogóle się nie pokapowałem. No to ten, to jest napad, nie? No. Kurde.
Ja pierdziu, naprawdę?
No, no.
Czyli co, będzie strzelanina?
Y, znaczy, y, czy wo, wolałbym nie.
Oj, szkoda. I pompony opadły.
Ale proszę pana, my tu mamy nowoczesny system alarmowy.
<laughs> Ale zadziała dopiero od jutra. <laughs> No, kamer nam jeszcze też nie zamontowali po tym remoncie.
Pani Ireno!
No co, prawda? Szran jestem tak podniecona, że coś mi się stało, ale nie powiem co.
Y, to, to ten, to na początek ja poproszę ręce do góry, nie? No. A, a z, z, z czego się pani cieszy?
No bo mi się przypomniało, jak byłam w kościele.
Ale, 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 to, ale, ale co się pani przypomniało?
Pan z wami!
<laughs> Ale dobre, będę miał zlew przy następnych napadach. <laughs> No, no, ale kontynuując, nie?
No, no bo pan się nie może rozpraszać, pan jest w pracy.
No tak, jakbym był.
No chyba, że to pana hobby.
Nie, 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 nie.
A lubi pan swoją siostrę?
Znaczy, no bo nawet...
A pocałowałby pan mamę?
E, no, no.
A lubi pan malutkie zwierzęta?
E, no to, to czas...
A ze schroniska takie malutkie? A kolegę fajnego na myśl by pan zaprosił do swojego mieszkania?
No bo też... No pewnie bym zaprosił, bo...
A ile pan zarabia?
E, e, a e, brutto czy netto?
No ile pan wyciąga na rękę?
A na, na rękę, a to mniej więcej tyle, ile macie w kasie, to...
Ojej, to niewiele. Znacznie więcej jest w skarbcu.
<laughs> to, to.
Pani Ireno!
Ja panu nie przerywałam!
No właśnie trochę więcej kultury, jak z damą rozmawiam, nie? No.
A mógłby pan do niego powiedzieć, ty świnio?
Trochę się krępuję.
Powiem panu, gdzie jest safe.
Okej, dobra. Ty świnio! <laughs> A teraz będzie z bonusem. Chrumkaj! Chrumkaj, powiedziałem. No, chrumkaj. No. Chrumkasz, chrumkasz. No, chrum... I ogonkiem machaj. <laughs> Ogonkiem machaj. No, bardzo dobrze.
Oj, to najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
<laughs> A ty też tak możesz do niego powiedzieć.
Tak?
No.
A mogę z pistoletem?
E. E. No dobra.
<laughs> O, jaki ciężki.
<laughs>
Na glebę, motherfucker, to jest napad! I co, dobrze?
No, zarobiliście było, no.
Ty też na glebę!
Ale ja, ale ja tylko chciałem... Po...
Ale ja żartowałam. Nie, ja... Nie, ja cię... Ja tylko modę na sukces oglądam, wiem.
Kurde, on się, mnie pani wystraszyła się prawie zes, a nieważne to, to jest... Dobrze, to, to, dobrze, a kontynuując, nie, to co, co, co z tym sejfem jest, proszę mi powiedzieć.
Pani Ireno, ja... Gdzie, gdzie, gdzie pani...
A zamknij ryj!
A kto to w ogóle jest?
A to jest dyrektor.
Tak?
No, i ma super moc.
<laughs> Jaką?
Kołek w dupie.
Czyli co? Czyli co, jest nie do złamania, nie? <laughs> Kurde, no.
Nie.
A bo może jeszcze te klucze takie? To masz coś?
No pewnie ma klucze do skarbca.
Pani Ireno, jak...
No, no to, no ja, ja pana wprost proporcjonalnie, przeciwnie, odwrotnie.
Ja... Co?
Jajco, łajzo!
<laughs>
Niech pan mi odda ten pistolecik, niech pan tam idzie do pana dyrektora, tam się pana zapyta, a ile pan chce pożyczyć?
Ale może... A ile mogę?
No nie wiem, tak dwadzieścia, trzydzieści?
To tak z trzydzieści pięć bym wziął.
A kiedy pan odda?
No, tak na dłuższy termin bym wziął. <laughs>
Dobrze, no to pojutrze niech pan idzie, niech pan mu da te kluczyczki w tej chwili, on sobie pójdzie.
No, to, to, to ja mogę...
Przecież to, to jest młody człowiek, przychodzi, to co z tego, że ma krótkie rączki, on sobie chce przyjść, porozmawiać do nowego banku, żeby sobie...
Pani... Pani Ireno!
Tak, panie dyrektorze? Ale głośniej, głośniej, bo ja nie słyszę.
Dlaczego... Dlaczego...
Jeszcze raz, bo kaszlałam. Oj, proszę, proszę. Tak straszył, tak straszył. I kto zostaje po godzinach?